Dzień dobry, witamy. Witamy na vlogu Nie Te Chiny. W kolejnym odcinku z drogi z pracy do domu. Tak, moi drodzy, dzisiaj poważny odcinek. Będę mówił o tym, jak rozprawiliśmy się z hejterami na vlogu Nie Te Chiny. Więc zapraszamy. Będę jechał samochodem. Wracam z pracy, zajmie mi to jakieś godzinę 15 minut. No i przy okazji wam opowiem, mam nadzieję, że nie przez całą godzinę i 15 minut, 74 km. Telefon już sobie ustawiłem, więc mam nadzieję, że nie zajmie mi to całej godziny 15 minut, ale może jakieś 20 minut się uwinę. Zapraszamy, zapraszamy, więc jeśli chodzi o hejt na vlogu Nie Te Chiny, to moi drodzy, zaszło to już zbyt za daleko. Pojawiało się po prostu zbyt dużo hejterskich komentarzy, które nie były opiniami, mimo twierdzenia hejterów, że piszą swoje własne opinie. No cóż, zaszło to za daleko i po prostu trzeba było z tym skończyć <laughs> raz na zawsze. No więc tak. Więc hejtujący komentatorzy, a właściwie jedna czy tam dwie osoby pod różnymi linkami, podszywające się pod różne osoby, zostały zablokowane. Zablokowane, moi drodzy. Więc te osoby mogą <laughs> w ogóle wymierzyłem najbardziej surowy wymiar kary, czyli te osoby mogą oglądać vlog Nie Te Chiny, każdy odcinek, ale <laughs> nie mogą komentować pod filmami, więc no, odebrałem im możliwość zostawiania hejterskich komentarzy, ale oczywiście zostawiłem im możliwość oglądania filmów, bo chyba nie ma takiej opcji, żeby kogoś zablokować, żeby nie mógł po prostu oglądać filmów, więc no, w każdym razie odebrałem, przywaliłem czerwoną cenzurą, no i odebrałem <laughs> głos, odebrałem możliwość komentowania. Ostrzegałem przez ostatnie miesiące, kiedy bardzo dużo hejtu się pojawiało, ostrzegałem, moi drodzy, kilku, a nawet kilkunastokrotnie, żeby zostawiać tylko ładne komentarze i nie pisać żadnych komentarzy obrażających zarówno mnie, jak i moją rodzinę, jak i innych widzów, więc żebyście nie powiedzieli, że was nie ostrzegałem, to ostrzegałem.
Kurde, ale ciepła woda, dzisiaj gorąco. No więc tak, jak już zdążyliście zauważyć, pewno pod wczorajszym filmem, to nie ma już hejterów, nie ma hejterskich komentarzy. Być może jakieś zostały jeszcze komentarze pod starymi filmami, poprzednimi filmami. Więc nie przejmujcie się, od dzisiaj, a to w sumie od wczoraj, nie będzie już hejtu na vlogu Nie Te Chiny. No nie będzie dlatego, że właśnie za daleko to zaszło. Poza tym hejt i prześladowanie innych i dokuczanie innym jest, moi drodzy, przestępstwem zagrożonym pozbawieniem wolności, więc no to nie są, powiedzmy, błahe sprawy. Więc takie rzeczy są karalne i po prostu ktoś zostaje kryminalistą, jeśli obraża i prześladuje i dokucza innym ludziom, zarówno w normalnym życiu, jak i w internecie, w którym na przykład my pokazujemy nasze normalne życie. Więc tak to wygląda. Po drugie, nic dobrego, słuchajcie, z tego nie wynika, z tych hejterskich komentarzy. Nieważne, co byście zrobili, czy co byście powiedzieli, czy co byście napisali, to hejterzy i tak wam znajdą sposób, żeby was hejtować. Poza tym ci hejterzy, no, że tak powiem, odstraszają normalnych widzów i osoby, które chcą coś napisać w komentarzach i chcą obejrzeć film. Więc musimy ochraniać normalne osoby i dbać o normalne osoby, żeby nie stały się czasem ofiarami internetowego hejtu. Różni ludzie sobie różnie radzą z krytyką. Po niektórych to spływa, po innych bardziej to biorą do siebie.
Ja jako że pracowałem już z tyloma osobami z różnych krajów, z całego świata praktycznie, w różnym wieku, już się tyle rzeczy <laughs> różnych naoglądałem i nasłuchałem, więc generalnie jakieś tam komentarze polskich nastolatków w internecie mnie zbytnio nie ruszają. No, bardziej właśnie chodzi o ochronę normalnych oglądających, normalnych komentatorów, żeby ich tutaj nie narażać na jakieś niedogodności, jakieś przykre sprawy. No więc tak. Co tam jeszcze wam mogę powiedzieć? No więc jeśli w przyszłości pojawią się jakieś hejterskie komentarze z innych loginów albo z innych ników, ale też będą miały znamiona hejtu, czy to od tej samej osoby, czy od innych osób, to po prostu też będą od razu blokowane. Wykazałem się, że tak powiem, dużą cierpliwością w stosunku do hejterów. Oczywiście błędem było dawanie im szansy na zmianę zachowania. <laughs> Zamiast zmieniać zachowanie na lepsze, to zmieniali zachowanie na gorsze. Więc, że tak powiem, no więc tak. Jeśli pytacie, czy należy dać drugą szansę hejterom, to odpowiedź brzmi oczywiście, że nie. No i tak. Więc teraz można sobie spokojnie pisać, spokojnie oglądać, spokojnie pisać, spokojnie komentować. Jakiekolwiek negatywne komentarze obrażające czy nas, czy inne osoby będą po prostu, te osoby będą blokowane, no i te komentarze będą znikać. Więc spokojna głowa. Mógłbym nie blokować takie osoby i mógłbym Mógłbym po prostu usuwać komentarze zamiast blokować jakieś tam konkretne osoby, ale po prostu nie mam na to czasu. Słuchajcie, ja nie mam czasu bawić się w takie rzeczy. Mam dużo innych, poważniejszych spraw na głowie, więc zamiast usuwać jakieś tam każde komentarze z osobna pojedynczo, to po prostu przywaliłem blokadą w danego użytkownika, no i taki użytkownik już nie ma <laughs> możliwości skomentowania. Kurde, ale mi się ziewa. Chyba jest tak, że on może coś tam napisać na swoim komputerze, ale ten jego komentarz się nie wyświetli ani u mnie, ani u nikogo innego. Chyba tylko on <laughs> będzie mógł widzieć ten komentarz, więc polecam. Piszcie sobie hejt sami dla siebie i <laughs> możecie go oglądać wtedy. No więc taka sytuacja. Więc zostawiamy teraz tylko te miłe, miłe, ładne i przyjemne komentarze, więc spokojna głowa. Także nie bawię się już więcej w żadne ostrzeżenia, ani wchodzenie w dyskusję z hejterami. <laughs> Generalnie oni mi tam chcieli coś udowadniać. Słuchajcie, ja nie muszę nic nikomu udowadniać. Nie mam ochoty nic nikomu udowadniać, nie mam czasu nic nikomu udowadniać. Po prostu idźcie gdzie indziej i nie traćcie mojego czasu i mojej energii. No, ewentualnie kolejnym rozwiązaniem jeszcze jest po prostu przestanie oglądania vloga Nie Te Chiny. Myślę, że wtedy wszystkie wasze problemy życiowe, zwracam się teraz do hejterów, wszystkie wasze problemy życiowe ulegną rozwiązaniu w momencie, gdy przestaniecie oglądać nasz vlog. My pokazujemy swoje własne życie, głównie ja pokazuję swoje własne życie osobiste, ale nie prywatne. Jest film, co znaczą różnicę pomiędzy życiem osobistym a prywatnym. Polecam obejrzeć. Pokazujemy Chiny, jak wyglądają od takiej codziennej strony. Nie to, jak w mediach są przedstawiane, w zachodnich mediach.
które pokazują Chiny w sposób gorszy od na przykład Stanów czy innych krajów na zachodzie, żeby pokazać, że to kraje zachodnie są lepsze, a Chiny są gorsze. Poza tym druga sprawa, że Chiny są pokazywane w sposób bardzo przedawniony. Dlatego na przykład dużo osób w Polsce czy w innych krajach postrzega Chiny tak, jakie one były tam 30 lat temu. Podam przykład. Polityka jednego dziecka. Wiele osób z Polski nam pisze, że myśleli, że w Chinach można tylko mieć jedno dziecko, bo polityka jednego dziecka. Chyba wczoraj nawet ktoś zostawił taki komentarz. No a tu w Chinach, słuchajcie, już trójkę dzieci można mieć od dawna, od chyba 10 lat, o ile się nie mylę. Dwójkę można było mieć już dawno, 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 a trójkę właśnie można mieć chyba od 10 lat. Także przedawnione informacje o Chinach są podawane. Więc tak to wygląda, więc pokazujemy codzienne życie, jak ono tutaj wygląda w Chinach, pokazujemy życie naszej rodziny. Na naszym vlogu nie ma kłamstw, wszystko jest transparentne. Nie wszystko jest pokazane, ale jeśli o czymś mówimy, czy coś pokazujemy, to jest w miarę to powiedziane tak, jak to wygląda naprawdę. No więc tak. Są oczywiście vlogerzy z Polski, nie vlogerzy z Polski, Polacy, którzy mieszkają w Chinach, na przykład w Szanghaju, którzy przedstawiają jakiś dziwny obraz Chin, bardziej właśnie wpisujący się w ten stereotypowy nurt mówienia o Chinach. No ale co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, jak to niektórzy <laughs> mówią. Kolejny wątek jest taki, że na przykład ja nie jestem w Chinach na emigracji, ja w Chinach jestem u siebie w domu.
Więc weźcie to też pod uwagę, zostawiając jakieś różne komentarze, że ja w Chinach nie jestem obecnie <laughs> na emigracji, w pracy zarobkowej, tak jak ktoś tam wyjeżdża na przykład do Niemiec, czy do... Ktoś wyjeżdża do Niemiec, czy nie wiem, do Włoch, czy do Austrii, czy do Skandynawii, czy do Francji, tam zarobić sobie przez rok czy dwa, wyemigrować za pracą. Ja nie jestem w takiej sytuacji, ja jestem w Chinach u siebie, w domu. Mamy tutaj nieruchomości w Chinach, ja mam zieloną kartę, stały pobyt, więc no ja nie mam takiej sytuacji, jak tam powiedzmy nawet większość Polaków, którzy coś tam nagrywają o Chinach. Więc ja po prostu w Chinach jestem u siebie i pokazuję wam, jak to wygląda z perspektywy osoby, która w Chinach jest u siebie. Czekajcie, przejechać sobie muszę przez bramkę na autostradzie. No więc tak. Muszę sobie jakiś tutaj zrobić lepszy stojak do nagrywania w samochodzie, bo jak wiecie, będę dużo nagrywał w samochodzie. Tak mam powiedzmy tutaj tymczasowo zainstalowany stojak, który jest do trzymania telefonu w pionie, a nie w poziomie. A vlogi nagrywam w poziomie, a nie w pionie. W pionie bardziej do nawigacji i do właśnie takiej obsługi codziennej. Kurde, ale tutaj się zakorkowali wszyscy. Potrąbimy na nich.
Widzicie, potrąbiłem i przyspieszyli wszyscy. <laughs> Także trzeba trąbić. O, w Chinach generalnie z trąbieniem jest inaczej. W Polsce z tego co pamiętam, to się, jak kiedyś jeździłem, to się trąbi właśnie, żeby tam wyrazić złość, czy na kogoś nakrzyczeć, czy jak wam ktoś drogę zajedzie, żeby go tam ochrzanić. A w Chinach trąbi się z innego powodu. W Chinach się trąbi, żeby ostrzec innych. Więc jakby zapobiegać niebezpiecznym sytuacjom zamiast obrażać kogoś. Więc no taka ciekawostka kulturowa, że jak ktoś na was trąbi w Chinach, to nie żeby was zbluzgać, że coś zrobiliście źle, tylko żeby was ostrzec, że nadjeżdża ta osoba. Trąbię, trąbię, uwaga, nadjeżdżam. Uwaga, jadę. Więc ostrzegają was zamiast was tam w niecenzuralny sposób wyzywać i tak dalej. Generalnie w Chinach panuje duża kultura. Ludzie są bardzo kulturalni. Nie ma tak, że ktoś was tam obrazi na ulicy, czy zwyzywa od takich czy owakich bez powodu. Albo <laughs> zhejtuje was w komentarzach. Chińczycy są bardzo takim powściągliwym narodem, że wolą nie zrobić niż zrobić, żeby tam się nie narazić na coś. No myślę, że powściągliwość jest dobrym zwrotem. No dobra, więc tak, moi drodzy, hejterzy wyeliminowani. Pozablokowywałem tam parę kont, parę loginów, więc te osoby nie będą miały możliwości zostawiania komentarzy na vlogu. Oczywiście mają możliwość oglądania filmów, tak jak do tej pory, ale nie mają możliwości zostawić hejterskiej opinii, żeby tutaj nikogo nie obrażać. Tak jak mówiłem, głównie właśnie chodzi mi o normalnych widzów, którzy nam tam chcą coś napisać, czy zapytać, żeby ich nie narażać na jakąś traumę związaną z hejtem.
Czy będziemy w przyszłości blokować? Tak. <laughs> Więc jeśli napiszecie hejt z nowego konta, z nowego profilu, z nowego loginu, to też zostanie zablokowane. Możecie mnie potestować <laughs> trochę w najbliższych kilku dniach, to zobaczycie. No więc tak, w Chinach jest tak, że jak już... W Chinach jest generalnie tak, że jak dostaniecie ostrzeżenie, jedno, drugie, jak się nie zmienicie i jak nie dostosujecie swojego zachowania, to kolejne to już będzie ban i <laughs> permanentna cenzura, więc nikt się z wami nie będzie bawił i cackał w nieskończoność, tylko po prostu usunie się was albo odsunie się was w cień. Kurde, ale się wloką wszyscy, no. A w pół do szóstej przyjadę do domu, muszę jeszcze paczki odebrać po drodze. Simpej mi napisała, że tam jakieś są do odebrania, więc będę musiał wstąpić do marketu, odebrać po drodze. Muszę też tutaj właśnie rozkminić, jak w najlepszy sposób ustawić tutaj kamerę. Więc się <laughs> nie obrażajcie, moi drodzy, że widać... Kurde, ale się ziewa. Że widać mnie tylko w połowie na przykład. Tutaj wszystko jest dopiero w budowaniu. <coughs> Tak jak Chiny są w budowie całe. Chiny są krajem rozwijającym się, a nie rozwiniętym. Mam parę pomysłów na kolejne filmy. Jeden muszę nagrać o tym piekarniku, który zamontowałem i o szafce na piekarnik, którą złożyliśmy z An An razem. An An mi pomagała, więc będzie kolejny film. Później mam film w planie zrobić o czym? W planie mam film na co pierwszą wypłatę z nowej pracy wydałem. To znaczy nie całą, no ale co zakupiłem za pierwszą wypłatę w nowej pracy. Więc mam w planach taki odcinek. <coughs> Podsumowanie, dlaczego zdecydowaliśmy się zostać w Chinach zamiast na przykład wrócić do Europy. Rozważaliśmy tam przeprowadzkę na przykład do Szwecji.
No, ale właśnie dlaczego zdecydowaliśmy zostać w Chinach i tutaj kontynuować naszą karierę moją karierę zawodową i kontynuować zarabianie pieniędzy. Więc też może nagram takie podsumowanie, żeby już zakończyć ten temat. No, a później pomyślimy, co dalej. Jak macie jakieś pomysły na nowe filmy albo pytania, to dajcie znać. Simpej szuka elektryka teraz, żeby nam prąd w piwnicy zrobił na najniższym piętrze. Więc może w zimie później, jak będę miał więcej czasu, w styczniu, w lutym, będą filmy właśnie z remontu piwnicy i z wykańczania piwnicy albo siebie przy remontowaniu piwnicy. Generalnie plan jest taki, żeby zrobić prąd, żeby elektryk nam zrobił prąd, no a całą resztę generalnie zrobić samemu w czasie wolnym, w międzyczasie, bo widzę, że ceny do góry idą za usługi i generalnie wszyscy ci majstrowie chcą was tylko z kasy oskubać. Szczególnie jak mieszkacie na jakimś drogim osiedlu, to stawki od razu w górę <laughs> idą dwukrotnie albo trzykrotnie. Chcą na was zarobić. No więc tak. No więc dajcie znać, czy macie jakieś pomysły. Generalnie my jesteśmy, niezbyt się ruszamy z domu, ze względu właśnie głównie na Yang Yanga, no i An An jest mała i ja nie lubię podróżować. Wolę siedzieć w domu, więc i czytać książki. Więc my jesteśmy bardziej, siedzimy w jednym miejscu, niż <laughs> raczej nie będzie filmów z podróżowania pociągiem przez całe Chiny. Albo jakichś tam backpackerskich przygód w Yunnanie albo gdzieś tam na Wielkim Murze. To nie, to młodszym zostawiamy taką tematykę filmów. <coughs> Dobra. Trzymajcie się, moi drodzy. Pozdro, bo znowu się ziewa. Cześć.